Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z serii e, zagrajmy w cokolwiek innego niż Minecraft. Dzisiaj <laughs> gramy sobie w Anno i zaczynamy już naszą przygodę na tej właśnie oto grze. I z góry już zapraszam, że jeśli ktoś chce, może oczywiście zagrać ze mną, link do rejestracji jest w opisie, a my właśnie przypływamy na nową wyspę. O, tutaj coś pewnie musimy zaraz kliknąć i tak dalej. E, miałem już konto w Anno, ale ktoś mnie zwinął z moich widzów, także bardzo mu dziękuję. I teraz mamy kliknąć chyba tutaj aż tak. I dostaliśmy jakąś tam małą nagrodę. I mamy już pierwszy port. Naciśniemy cokolwiek tam trzeba. E, I w dzisiejszym odcinku chciałbym z wami trochę pogadać, w sumie z tobą, bo jesteś jako moim widzem i pewnie siedzisz sam. E, otóż mój widzu, wczoraj miałem bardzo ciekawą sytuację, ponieważ... E, o, strzałkami się steruje, dobra. E, ponieważ byłem, mm, byłem, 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 gdzie ja byłem? Pewnie nie w domu. No właśnie, byłem na urodzinach mojego e, dziadka i, i uważam, że ludzie nawet starsi, którzy się trochę spiją, są bardzo komiczni, bo e, miałem takie... Muzyczka jest trochę za głośno i mi to trochę przeszkadza, ale ja to pewnie w nagraniu przyciszę, także będziecie mieć to chyba wszystko w porządku. No i wracając jednak do głównego wątku, e, po tym jak się spili wszyscy, to mój dziadek mi zaczął dziękować, jaki ja to jestem kochany. Zrobimy sobie może trochę dłuższą tą drogę. E, jaki jestem kochany. Oj, co to? Czemu zablokowana? Patrzcie, niby w to grałem, ale dalej nie umiem w to grać. Co my tu teraz mamy na podświetlenie? Tego nie postawimy. O, dobra. Mamy już tą drogę, to ja bym sobie jednak ją pociągnął gdzie indziej. Czemu mam to zablokowane? Aj, idźcie mi. Nieważne. Patrzcie, niby wszędzie zablokowane. Tylko tu, tu też zablokowane. To nieważne. E, budynek za ukończenie, okej. No i właśnie spili się, dziadek mi dziękował, że siedziałem z nim tam do którejś tej godziny, chyba do pierwszej w nocy. Tak się, tak się cieszył, tak się cieszył, a ja siedziałem tylko dlatego, żeby ciocię potem odwieźć, żeby nie jechała taksówką, no nie? I oczywiście o suchym pysku i siedzę, siedzę, siedzę. I jako jedyny chyba tam, no tak można powiedzieć, że byłem najmłodszy, e, no to musiałem niestety wysłuchiwać o tym, że może bym sobie dziewczynę jakąś fajną znalazł, chociaż mam dziewczynę i tak dalej. I jedna sąsiadka aż tak strasznie, ale tak strasznie spróbowała mi wcisnąć tą swoją córkę tak do mnie, że no wiesz, ty taki fajny jesteś, miły, taki kochany, no wiesz, ty może ty byś tam był z tą Miriam, chciała się ze mną założyć, że, że Miriam by się mi nie poddała, coś takiego, znaczy wiecie, w sensie takim, że jakby powiedziała nie, to nie, no a ja jestem taki strasznie, że się lubię zakładać, ale mówię, a nie zrobię tego mojej Oli, zresztą wy ją chyba też lubicie. I będzie, nie, nie będę się o nic zakładać, ja chcę tutaj moją kochaną Olę, bo ona jest najlepsza. No i taka niestety jest prawda, Ola jest najlepsza, także jak mam tu jakieś fanki i są we mnie zakochane, no to wybaczcie, ale kocham tylko Olcie moją e, mom i tak dalej. No i co bym chciał jeszcze ciekawego pogadać w tej grze, nawet nie trzeba się rejestr-, znaczy potwierdzać maila, wiem, bo sam sprawdzałem. I muszę tutaj kliknąć i kliknąłem i nie za bardzo wiem, co mi tutaj więcej... O, to chyba tylko pokazywało, że mam mało i mam se wiedzieć, że jak coś to tu mam mało, ale za to dali mi pieniążki. Nowe domy pionierów zwiększają maksymalną liczbę moich poddanych, a ja lubię mieć poddanych. Murzynki są spoczko. Tutaj postawimy jeden, tu drugi, tu trzeci, ale się wybudowaliście. Teraz będę mieć tyle osób. Elo, przywitacie się z... Gramy na jakiejś skrzyni, także jak ktoś chce grać, to zapraszam. Mm, to jest chyba coś tam osiemnastka czy dziewiętnastka, bo są tylko dwa światy dostępne. No to właśnie, to ja gram na tej śwince. Naciśnij OK, aby kontynuować. No ci, OK, naciskam. I jakieś pieniążki, coś tam. Nikt, nagle napisałem, czy przywitałem się z YouTube'em, wszyscy cicho. No. Łahahaha. A dałem sobie nick D J Abra. Cześć mamo, jestem na... <laughs> I mu nie dopisało. No. O, i coś chyba mam postawić tartak, a tartak pewnie stawiamy gdzieś tutaj, gdzie jest dużo drewna. No. Znaczy dużo lasów. I wczoraj sobie w ogóle jechałem o tej godzinie, chyba pierwszej w nocy wracałem do domu. To prawie przejechałem królika, bo mam taki problem, że no, radio mi nie do końca dobrze działa. A mówiąc nie do końca, chodzi mi o to, że no, ale idź tą drogą tak, a potem tak, e, że przerywa mi. I wczoraj akurat była taka śmieszna sytuacja, że jechałem sobie przez taki mini lasek, można powiedzieć. No i w pewnym momencie mi wyskoczył królik, a ja akurat wtedy patrzyłem, sorry zając, a ja akurat wtedy patrzyłem na, e, na te radio, bo przestało mi znowu działać i tak mówię, kurde, radio nie działa i nagle patrzę na drogę, a tam królik mi jak przebiega. Całe szczęście, że był szybszy niż moje auto i dał radę. Co ja mam sobie kupić? Muszę kupić, a fuck, za pieniążki, tak jak na poprzednim nagraniu. Aha, i chciałbym też przypomnieć, że jak ktoś chciał się zarejestrować z wczorajszego linku do gry, to niestety na trzydzieści osób, które chciało, którym bardzo dziękuję, tylko ośmiu udało się ogarnąć chyba tego maila i albo po prostu reszta się nie chciała rejestrować, nie wiem, w każdym razie z trzydziestu osób tylko ośmiu się udało. No, dobra. I to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Teraz kliknij na przedmiocie, aby go użyć. Dobra, to sobie kliknę. Użyję sobie go. Patrz, jaki jestem używczy, nie? Nie możesz używać. Mm, nie ma przedmiotu potrzebnego do działania. Dawaj mi swoje rubiny, głupi śmieciu, już mam dwieście. Gratulacje, już wiesz, jak wznosić budynki i dbać o potrzeby swoich mieszkańców. Od tej chwili możesz swobodnie budować. Dobra, lubię taką, taką muzykę w ogóle. Wiem, że to może niektórych denerwować, ale ja lubię takie jak dziewczyna drze japę. <laughs> No i to tak. W sumie nie powinienem tego mówić, ale to nieważne. E, daj mi drewno, bardzo proszę. Jakie żebraki. Dobra, to skoro ja już mogę wszystko sobie samemu stawiać, to ja bym sobie... Nie mogę tego stawiać. Co to za ziomek?
E, mogę się poruszać za pomocą prawego przycisku myszy. Dobra, dawaj mi monety, umiem się poruszać. Ruszam się, ruszam się. Ziomeczku. O, tu są jakieś skrzynki, to pewnie mamy na nie kliknąć. Uhu, udało się. Monety, świetnie. Im więcej monet, tym lepiej. E, tym razem mamy też coś poklikać. Tutaj pewnie, no jasne. Przychód, budynki. Wow, kolejny hajsy. To w ogóle ta wyspa się powiększa, bo na razie tu jest mgła i ciemno, ale potem będzie lepiej, wiem, bo grałem. E, miejsca pracy generują koszty utrzymania, no domyślam się, aż tak głupi nie jestem, ale dzięki, że tak sądzisz. E, co teraz mi ciekawego powiesz? Na doradcę mam kliknąć. Doradca będzie pewnie... Nie, to jest targowisko. E, doradca będzie tutaj, tak? Ej, doradco. Nie. O, udało się. Coś sobie poklikałem, wyszło na to, że udało się. Em, tutaj też jakieś nagrody. Wow, wow, wow. I wszystko mi tu przybiegło. Em, miej w posiadaniu obiekt taki jak hodowla kóz. Psi bezproblemowo. Dawajcie mleko mi gdzieś tutaj. No i... A, nie mogę dwa razy postawić. A podobno mogłem darmowo sobie robić ile chciałem. To nie mogę sobie postawić. Dobra. Co ty jeszcze, pionierze, teraz będziesz ode mnie chciał? Northburg. Berg chyba. Nie wiem. Może taki hamburger się na ziomek chciał nazwać, ale mu nie pykło. E, pole uprawne tworzy się na farmie. No, you don't say. O. Ale ja potrzebuję chyba dać jej tego drewna, nie? A ja nie mam. Muszę sobie chyba coś takiego wybudować zaraz. Gdzie tu jest? Tu są ryby, tu jest drewno, drzewno, jak kto woli. E, a tu jest farma. Dobra. A nie, to jest ścieżka. To to nie była farma. Hmm, a dalej nie mogę klikać. Ryby, drewno, a to jest co? Studnia, warsztat, kaplica. Nie, nie będą się modlić u nas ludziki. Co ja mam tu zrobić? Miej w posiadaniu obiekt taki jak zagroda dla kóz, jedna sztuka. A to nie jest zagroda dla kóz? Jest hodowla dla kóz. No i co ja mam tu zrobić? Aha! Aha, dobra, to już wiem. Ale ja to jednak jestem sprytny ludzie, nie? No, możecie mnie wielbić, kochać i całować w stopy. <laughs> Nie no, w sumie nie trzeba. E, aha, i ktoś miał pytanie, coś tam a propos serwera. Nie będę teraz mówić dokładnie kto, ani nic. E, ale to jak chcecie, to musicie niestety poczekać, aż ten ktoś wróci z wizyty u swojej dziewczyny i wtedy można będzie chyba coś nagrywać. E, no i to tyle, ale więcej informacji wam nie powiem, możecie się domyślić, jak ktoś się nie domyślił, to trudno. Musimy chyba dom pioniera postawić z jednego, czy tam dwa. Ewentualnie milion. Ha, milion domów pioniera, będą się mi tu mnożyć. Oki, już więcej nie chcę. Anuluj, grzeczny jestem. Ile mam? czternaście? Władaj populacją przynajmniej pięćdziesięciu pionierów. Jak to? A ile teraz mam?
Hmm. Co ja mam ci tu zrobić, bo mi jakiś wykrzyknik. Nie, nie chcę ulepszyć. O, tutaj ulepszę. A. Ulepsza się to? Wymogi dla towaru nie zostały spełnione. To dzięki. Co tu pisze w ogóle? Ten budynek nie ma połączenia z targowiskiem. A, oto macie wąty. A to spoko, to zaraz wam machnę, czekajcie. E, e, targowisko, targowisko. Kaj jest targowisko w ogóle? To jest targowisko. Dobra, macie drogę. Patrzcie, jak was zrobię na szaro. Żaden nie będzie narzekał. Żaden. I co, już, już? Cieszysz się? Cieszysz się? Każdy ma drogę do targowiska. A teraz mi się tu ładnie rozmnażać, bo potrzebuję chyba. No. Już? Zadowolony, masz drogę. No. No, masz... A. Gdzie mam ci tu zrobić tak, żebyś miał tą drogę? Ty też nie masz. Patrzcie, dalej narzekają. Chcesz dla nich dobrze, a ten ci będzie dalej narzekał, że nie ma dojścia na targowisko. Ten też nie ma. To nie, to wam zniszczę tą chałupę. Nie będzie tak dobrze. Nie ma. A może zrobię drugie targowisko, co? I wtedy już mi nie będziecie narzekać. E, sklep, gdzie tu się coś niszczy? Ja bym to chciał zniszczyć, bo teraz to jest bezużyteczne. Um, nie, nie będę tego ulepszać. Ja chciałem to zniszczyć. Ile mam teraz ziomeczków tutaj w wiosce? dwadzieścia cztery, dobra. To jeszcze trochę mi się pewnie namnożą. Chyba że to przez to, że już ich mam i tak nie mogą korzystać z... No i co z tego? Możesz przecież przejść przez ten dom, nikt się nie obrazi. Tu jakiś ziomek by chciał pewnie studnię. Dobra, to jak chcesz, to ci możemy machnąć jakąś mini studę, studzienkę. Ale zrobimy tak tą studnię, żebyś ty też nie mógł do niej dosięgać, bo masz same wąty. O. O, ło, ty ludzi przybyło. I to pod-, chyba ich jeszcze więcej przybyło niż trzeba. Dobra, dobra. Macie. Evil jest bogaty, stać go. I co? I ło. A nie, nie mam surowców. O ty głupi śmieciu. Chcę mieć te surowce, oddawaj je. Jak tu mogę coś niszczyć w ogóle? Ja chcę coś zniszczyć. Gdzie tu jest jakaś niszczarka budynków? Hmm, te ziomeczki sobie tak patrzą na mnie, ale ja chcę więcej. Gdzie tu się coś niszczy? Za dużo w sumie postawiłem, teraz mam problem. Tu pewnie się powinno coś niszczyć. Ulepsz. Nie no, nie będę ci ulepszać, jak ty kurde nie chcesz mi pomóc. Jeszcze wąty masz, że nie masz dostępu do niczego. Jakbyś kurde nie mógł jakoś ten dom obejść. Spieprzaj dziadu. Ilu mam tych ludków, a ile ich mam mieć? pięćdziesięciu, mam czterdziestu dwóch. Czego im brakuje ludzi, mi powiedzcie, bo za dużo tych domków postawiłem, bo ja głupi jestem, no nie? I teraz się będę męczyć. No i nie wiem w sumie, czy coś innego da się teraz wykonać, skoro... Um, jak się niszczy budynki? Powiedzcie mi może, jak się niszczy budynki, bo dla mnie to jest bardzo ważne. Połączenie, bo pewnie w pomocy to ja się tego nigdy nie dowiem. Jadło, materiał budowlany, atrakcje, zabudowa. Hmm.
Kill off. Aha, dobra, dzięki. Masz, głupi śmieciu, nie będziesz mieć tego budynku i ty też nie będziesz mieć. I ty też nie, jak nie chcesz targu, to nie będziesz mieć niczego, jak Kononowicz przykazał. Ty, ale teraz mam za mało ludzi. To trzeba stawiać więcej budynków. Naprawdę, ty też nie będziesz mieć połączenia z targowiskiem, to nie chcę. A teraz mi będziesz sapać, że nie będziesz mieć połączenia z targowiskiem? Będziesz mieć? Będziesz mieć, dobra. Ty też będziesz mieć. I... nie mam surowców, dobra. To co ja mam teraz zrobić? A ja w złym miejscu postawiłem. God damn it, bo ja miałem postawić przy studniach. Tak, usuniemy tą studnię. Zaraz będziemy mieć jeszcze mniej ludzi niż mieliśmy na początku. Dobra, to trzeba postawić gdzieś tutaj. Za mało zasobów. Przed chwilą jedną zniszczyłem. O, dobra. To może teraz mamy te zasoby. Za mało zasobów. tysiąc osiemset złota. Mam przecież tyle. Czego mi brakuje? dwunastu ludzi. Chyba. Czy dwadzieścia pięć drewna? Ja nie mam dwudziestu pięciu drewna. O ty głupi śmieciu, drewno muszę kupić. Dawaj mi tu jakieś polecenie, dobra. Eee, nagroda za ukończenie. Użyj sterta drewna na ekwipunku. A ja mam tutaj stertę drewna pewnie gdzieś. Albo tutaj. Tu pewnie ją będę mieć gdzieś. Jaka jest sterta drewna? Tu była. Nie, to jest budynek. Głupie śmiecie, nie chcę tego. O, tu jest kup. Ha, stać mnie. Za hajs z YouTube'a baluj. I co, i teraz sobie będę mógł machnąć studnię. A se taką studnię odpierdzielę, że żaden w wiosce nie będzie. No dalej nie mam. No jak to kurde nie mam? Ja chcę... Aha, bo ja mam siedem tylko, dobra. To ja chcę więcej. I, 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 i no już mam sto. I teraz to mi możesz, wiesz co mi możesz. Nic mi nie możesz. Muszę sobie teraz machnąć tą studnię ogromniastą najlepiej. Tak, każdy w mieście się jara, bo mamy studnię. E, to to i jeszcze więcej budynków bym musiał tu postawić chyba. Koło studni, ale... O, z czterech ludków. Wszyscy zadowoleni. Żaden nie narzeka. To domostwo nie ma połączenia z targowiskiem. To nie. A to będzie mieć? Też nie będzie mieć. Głupi śmieci. O, to już ma. Dobra. I co więcej tu mogę jeszcze dodać? Chyba nic. Bo tu też będą narzekać, że nie mają połączenia z targowiskiem. O, tu też mogę. Dobra, i mam czterdziestu ludzi, także mimo wszystko mi trochę brakuje ich. Drewna mam pięćdziesiąt, to jeszcze mogę postawić gdzieś tutaj. To będziesz mieć połączenia? Nie, nie będzie mieć. No co za głupie targowisko. A tu? Też nie. W złym miejscu postawiłem targowisko chyba. O, może mieć. Nie będzie mieć. To nie. Tu też nie będzie mieć. Um, może zrobię drugie targo... Ej, czemu tu nie ma? Przecież mi nie pisaliście, że nie macie połączenia. Dobra, trzeba to zniszczyć. Tak, usuń go. Nie będziesz żyć tutaj, skoro nie masz połączenia z targowiskiem. Też nie będziesz mieć... Kurde, jak ja mam to stawiać tak, żeby wszyscy mieli to połączenie? Może ja zrobię drugie targowisko. Małe targowisko.
Ha, Evil cheater i teraz każdy będzie mieć połączenie z targowiskiem. No i masz połączenie i świetnie. Eee, nie będzie mieć. Fucking fucker fuck. Dobra, to jeszcze raz trzeba tak postawić, żeby... Ten też nie ma! No co za głupi śmieć, co to za gra jest? Gdzie tu jest w ogóle to targowisko? Bo ja nie wiem, gdzie ja je postawiłem. O. I teraz już masz połączenie z targowiskiem? No ewidentnie ma połączenie z targowiskiem. No patrzcie, tu jest targowisko. No o co chodzi? Jak ja mam ci to zrobić, żebyś miał połączenie z targowiskiem? No tu ma targowisko, a tu jest drugie małe targowisko. I on mi gada, że nie ma połączenia z targowiskiem. A ten co? Ten ma tylko ze studniami. A to czemu nikogo nie obsługuje? No co za głupie to jest. Głupie i bez sensu. Dobra, ale ja już mimo wszystko nie będę przedłużać tego odcinka, ja sobie z tym jakoś poradzę. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek, no i patrzcie, ten też nie ma połączenia, to się spieprzaj. E, wam się podobał i że będziecie też oglądać moje inne serie. Zapraszam was też do rejestracji z reflinków i widzimy się pewnie w kolejnych materiałach. Jeszcze dzisiaj powinien się ukazać jeden. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.